Cześć! Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kochani przychodzę do Was z czterema zdrapaczkami. Czterema? Tak, czterema, dobrze liczę. Mamy mega pensję, krzyżówkę XL, krzyżóweczkę za 3 zł i czarnego kotka. Także 15 zł, ale myślę, że 4 zdrapeczki, dwie czasochłonne, troszeczkę naddrapane, ale jeszcze jak widzicie tutaj nic nie ma. Tu też jeszcze nic konkretnego się nie ułożyło. I tak, mega pensję mamy z numerkiem pierwszym, krzyżóweczka za piątaka jest z numerkiem siódmym, I love krzyżówka z numerkiem 50 i kotełek z numerkiem 31. Także proszę o zostawienie łapeczek, subskrypcji, komentarzy i zabieram się za drapanko. Zaczniemy sobie oczywiście standardowo od najmniejszych. I tutaj będziemy, kochani, sobie szukać 31 i 28. A my mamy 32, no już boczek, 27, też boczek, 22, 26, 13, 17, 42 i 21. Także kotełek jest pusty, FL kontrolne. No to może weźmiemy sobie I love krzyżóweczkę. I dokończymy sobie drapanko krzyżóweczki. <clears throat> Następna literka to literka P. I szukamy. Tu jest P, tu jest P i więcej P. Nie widzę. No to kolejna to literka K. Tu jest K, tu jest K i też chyba tylko tyle. Dalej mamy literkę Y. Tu jest Y i tylko raz. No to teraz E. Tu jest E. Tutaj. I jeszcze tu. Dobra. Następna literka to literka I. Tu jest I. Tutaj jest I. Tutaj mamy I. Tutaj. Tu. Tutaj. I jeszcze jedna jest tu. Ok. Teraz literka A. Tu jest A. Tu jest A. Tutaj jest A. I tutaj. Tu jest A. Tutaj. I jeszcze tu. I kolejna. No tego A dużo, jak to w krzyżóweczkach, kochani. Także trzeba to sobie podrapać, wydrapać.
I chyba myślę, że wszystkie A mamy zdrapane. Mam nadzieję, że nie odbija Wam za bardzo, że wszystko widać w miarę jako tako. Bo jak już wspominałam, mam ciemnie na balkonie i trzeba doświetlać niestety. Mamy tutaj pierwsze słówko Alpy. Tu jest kolejne L. Tu jest jeszcze jedno L. Tutaj jest L. I wychodzi na to, że tyle. No to dalej szukamy U. Tu jest U. Tu jest U. I tyle. Przedostatnia literka to literka N. Tu jest N. Tutaj. Tu mamy drugie słówko scena. I tu jest jeszcze jedno N. Ostatnia literka to literka O. I mamy wygraną zdrapeczkę. Tu mamy trzecie słówko klomb, kochani. Tu jest jeszcze O. Tu jest jeszcze O. Tu mamy czwarte słówko boa. Tu jest jeszcze O. I tu jest jeszcze O. Ok. R, T, W nie było. G i F też nie. Także wychodzi na to, kochani, że mamy tutaj cztery słówka Alpy, klomb, scena i boa, czyli 6 zł powinno być R. I to się zgadza, R, R, R. Super. Także jest szósteczka na pomnożenie. Świetnie. No to co? To może teraz weźmiemy sobie megapensję i na koniec zrobimy krzyżóweczkę za piątaka. No i w pensyjce, kochani, szukamy wygrywających liczb albo dwa razy napisu megapensja. No, w to raczej nie wierzę, ale wiecie, spodziewaj się niespodziewanego. Będziemy szukać 41, 49, 12, 11 i 6. A my mamy 28, napis, 22, 15 i 47, także pierwszy rządek pusty, drugi rządek 16, 42 obok, 49. Mamy wygraną, kochani. Mamy 49, super, to już będzie chociaż zwrocik. Dalej jest 40, 1, 8, 14, 5 boczek, 27, 39 i ostatni rządek. Mamy 9, 2, 13 bok, 26 i na końcu mamy 33, także jedyna wygrana pod 49 nam się schowała. Mamy tu 49, tu 49 i tu nam schowali zwrocik, kochani, ale lepszy zwrot jak pustak. Także mamy kolejną dyszkę. No to super. I ostatnia już na dzisiaj. Krzyżóweczka XL. Połowę już literek wydrapałam. Jak widać jeszcze nie mamy kompletnie nic, nawet ani jednego słówka. Bidno w bonusie. Także lecimy z dalszymi literkami. Mamy literkę T. W pierwszej tu jest T, oczywiście w bonusie nie ma. W pierwszej to chyba w ogóle tylko jedno T jest, z tego co ja tutaj widzę. No to przejdziemy do drugiej. Tu jest T. Tutaj jest T. Tutaj jeszcze mamy T. I tyle. Dalej mamy literkę E. No to bonus nam się ruszył. Tu mamy E. Tutaj jest E. Tutaj jest E. Tutaj. Tu. I w pierwszej tyle, w drugiej. Tu jest E. Tu mamy pierwsze słówko Ewa. Ewunia, pozdrawiam Cię, kochana, bo Ty zawsze oglądasz, zawsze piszesz. Ja wiem, ja nie piszę praktycznie w ogóle komentarzy. Przepraszam najmocniej Was za to, ale no uwierzcie mi, ja ledwo znajduję czas, żeby na wszystkie pod moimi filmikami odpisać, a co dopiero jeszcze pisać pod filmikami, gdzie ja tak naprawdę tylko słucham, nie oglądam. Tak przyznaję się, bo podczas tam czy sprzątania, czy gotowania po prostu włączam sobie albo na słuchawkach, albo na głośniku, w zależności, i sobie słucham, co tam, jak tam wpada u Was. Także zawsze łapeczkę staram się chociaż zostawić. Znaczy staram się, no zanim zacznę oglądać, to już łapeczka leci. A potem już tylko słucham. Także tak to niestety wygląda. Teraz literki B szukamy. Tu jest B. Ale Ewciu, Ciebie pozdrawiam oczywiście, kochana, jak najbardziej. No to szukamy teraz L. Tu jest L. Tu jest L. Tutaj mamy L. I w pierwszej tyle. W drugiej tu jest L. Tutaj jest L. Tutaj jeszcze jedno. I już. Następna literka to literka U. No to już bonusu nie będziemy mieć na pewno. No ale lecimy. Tu jeszcze U. Dobra. I w drugiej tu jest U. Tu jest U. I tyle. No to teraz N. N jest w bonusie, ale już bonusu nie będziemy mieli. No ale sobie podrapiemy, bo dlaczego nie? Tu jest N, tutaj, tutaj jest N. Tu mamy pierwsze słówko tynk.
I N byłoby na tyle. No to lecimy do drugiej. Tu jest N. Tutaj jest N. Tutaj. Tutaj. Tu. I tyle. Przedostatnia literka to literka Z. Tu jest Z. Tu jest Z. Tutaj. Tutaj. I już w drugiej. Tutaj jest Z. Tu mamy drugie słówko Wenezuela. Tu jest Z. Tutaj. I tyle. I ostatnia decydująca to literka O. Tu jest O. Tu jest O. Tu jest O. Tutaj. Tutaj. Tutaj, tutaj. Tu. I tyle. Także tu zostajemy z jednym słówkiem. No to wychodzi. No to przechodzimy do drugiej. Tu jest O. Tu jest O. Tu jest O. I tyle. Także wychodzi na to, kochani moi, że tu jest pustaczek. Kontrolne mamy PG, a w bonusie było 3 dyszki. Ale to, że tu mamy pustaczka i tu mamy pustaczka, te dwie, nie oznacza, że jest źle, kochani moi. Dlaczego? Dlatego, że wkład było 15 zł. Tak, 10, 10, 15, 20, przepraszam. Widzicie, pomyliłam się, 20 zł. Także wychodzi na to, że te dwie są puste, ale i tak nie jest najgorzej. Dlaczego? Dlatego, że tu mamy dyszkę zwrotu, a tu mamy 6 zł, czyli na 20 zł odzyskaliśmy 16. Także myślę, że do zaakceptowania. Dziękuję Wam za to pięknie, kochani, że byliście dzisiaj ze mną. Życzę Wam wszystkiego dobrego. No i widzimy się już na kolejnym odcinku. Buziaczki, kochani. Pa, pa, pa.